Pierwszym roku, w tamtym stuleciu i w tamtym.
Dzierżoniowska Noc Muzeów odbyła się w tym roku nietypowo, bo w czerwcu i była połączona z promocją jubileuszowego trzydziestego tomu Rocznika Dzierżoniowskiego.
Jak zwykle w roczniku pokazujemy kronikę miasta, kronikę powiatu, dorobek gminy Dzierżoniów i Piławy Górnej. Mówimy także o ważnych wydarzeniach, które działy się w ubiegłym roku w Dzierżoniowie i w jednostkach podległych miastu, a także prezentujemy ważne postacie, które mają duże znaczenie dla rozwoju miasta oraz te osoby, które w ubiegłym roku odeszły do wieczności, o których wspominamy w takim dziale Tempus Fugit. Swoją twórczość literacką tym razem prezentuje Adam Lizakowski z okazji jubileuszu czterdziestolecia pracy oraz pan Marek Cieśla razem z synami zaprezentuje się także w koncercie, ale jego dorobek literacki jest zaprezentowany w tym wydawnictwie.
Pewność ulotna, jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok. Jesteś mieszkańcem ziemi, a uczysz się od obłoków swojej niepewnej nadziei, ulotnej jak pory roku, jak obłok.
Otwieramy podwoje muzeum, zapraszamy do korzystania ze zbiorów muzealnych, ale całe wydarzenie rozpoczynamy od promocji Rocznika Dzierżoniowskiego. Warto w tym miejscu podkreślić i dodać, że jest to trzydziesta edycja, wydanie jubileuszowe, którym warto się chwalić wręcz i, i korzystać z tej publikacji. Zachęcam w ten sposób również tą drogą mieszkańców powiatu dzierżoniowskiego, samego oczywiście Dzierżoniowa, do, do sięgnięcia do tego periodyku.
W Muzeum Miejskim odbył się wykład doktor habilitowanej Dagmary Adamskiej na temat średniowiecznej pieczęci Dzierżoniowa.
W końcu trzynastego wieku dopiero w pełni się uformował w takim naszym dzisiejszym rozumieniu, a więc wizja świętego Jerzego, który zabija smoka. Jeszcze Wincenty Kadłubek, jak pisał swoją kronikę około tysiąc dwusetnego roku, to nie, to nie znał wizji świętego Jerzego zabijającego smoka. Dla niego smok był potworem, którego nawet gre-, po grecku nazwał holofakusem, czyli całożercą. Natomiast już kilkadziesiąt lat później rzeczywiście wyobrażano sobie, że święty Jerzy zabija smoka, czyli walczy z grzechem i towarzyszy temu księżniczka. I ta wizja, która literacko utrwaliła się w najpopularniejszym katalogu cudów średniowiecznym, Złotej Legendzie.
Pani Krystyna Patrzykąt ma niewątpliwie bardzo wielkie osiągnięcia oświatowe. Przebyła drogę od przedszkola po kuratora i rzeczywiście przed emeryturą osiągnęła, no, powiedzmy prawie wszystko, bo nie została ministrem oświaty, ale odbyła drogę, którą może odbyć nauczyciel. Niemniej, mnie jako polonistę interesuje przede wszystkim twórczość poetycka pani Patrzykąt i tę twórczość poetycką i także prozatorską na marginesie śledzę nie od dziś. Pani Patrzykąt jest moją sąsiadką i zawsze dostaję ten tomik na bieżąco. Mogę z panią Patrzykąt rozmawiać o jej poezji, a pani Patrzykąt jest, ma otwarte bardzo serce, jest ciekawą osobą świata, ale pani Patrzykąt jest także miłośnikiem ogrodu.
Wydawnictwo jest redagowane przez zespół redaktorów, autorów. Jest to bardzo duża grupa osób i skoordynowanie tej pracy jest naprawdę niezwykłym zadaniem. Wydawnictwo powstaje dzięki wsparciu i dotacji z budżetu miasta Dzierżoniowa i ze Starostwa Powiatowego w Dzierżoniowie, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni.
Przez ciebie płynie niepokój, płyną chmury po niebie, pod białą flagą obłoków, jak obłok wiedza tajemna, jak obłok fantasmagoria, jak obłok cudze spojrzenia, jak obłok pewność ulotna, jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok, razem, jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok.
Goście mogli zwiedzać muzeum, a po godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści zainteresowani mieszkańcy mogli wejść na wieżę ratuszową. Na koronie wieży można było wysłuchać opowieści o układzie ulic i zabudowy miejskiej w luźnej rozmowie z dyrektorem Muzeum Miejskiego Henrykiem Smolnym.
Później oni już przyjeżdżali, nie? Kolejne razy. I to przy każdym nowym wyborze ambasadora.